Doda znów upokorzona przez Emila Stępnia? Wszystko jest po złości. Doda trzydzieści siedem litrów, z pewnością tego roku nie zaliczy do udanych. Najpierw publicznie rozstała się z Emilem Stępniem. Później została odsunięta od filmu Dziewczyny z Dubaju, a teraz coś takiego. Prawie były mąż wokalistki nie przestaje zaskakiwać. Film Dziewczyny z Dubaju od samego początku budził kontrowersje. Doda jako producent kreatywny całego przedsięwzięcia regularnie podgrzewała atmosferę wokół dzieła. W pierwszej fazie promocji poniekąd zaatakowała Natalię Siwiec, sugerując, że modelka będzie jedną z bohaterek produkcji. Nie jest tajemnicą, że Emilowi było to bardzo na rękę. Dorota robiła sobie wrogów, a on stał z boku. Niby obiecywał, że zawsze będzie przy niej. Jednak każdy wie, jak wyszło. Dodatkowo ostatnio okazało się, że Stępień chce nawiązać koleżeńskie relacje z Natalią Siwiec. Producent namiętnie lajkuje jej większość zdjęć na Instagramie. Doda raczej nie będzie zdziwiona tym faktem, bo to powtarzający się mechanizm i tylko wierzchołek góry lodowej. Były mąż zrobił jej o wiele więcej zła niż próba kontaktu z odwiecznym wrogiem. Mówi nam bliski znajomy artystki. Natalia Siwiec zostanie wycięta z filmu? Ekipa realizacyjna nie jest zadowolona z tego, że Emil ma jakiś tam kontakt z Nati.
Dlaczego? Możliwe, że ze względu na to zostaną wprowadzone kolejne zmiany w filmie. Niby zgodnie z prawem Doda i reżyserka powinny wszystko zatwierdzić. Jednak od pewnego czasu tam jest istna samowolka. Czasem niektórym wydaje się, że wszystko jest robione Rabczewskiej po złości. Dodaje nasz informator. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak te przepychanki wpłyną na frekwencję oglądalności.